Jeszcze krótko z domu, jeśli chodzi o rośliny takie adwentowe, bo dzisiaj jest pierwszy dzień adwentu, 1 grudnia 2024, to chciałam powiedzieć, że tradycyjnie jak co roku padła mi po 2 tygodniach Gwiazda Betlejemska. Kupiłam mamie i sobie. Mamie też padła zresztą. Druga jej przeżyła. Ja miałam jedną tutaj w tym. Podlewałam, światełko dawałam i niestety nic to nie dało. W związku z tym kupiłam w jakimś najtańszym wydaniu Calachoe, tak to się nazywa, w Dino, a tamte były z Obi. I wsadziłam i zobaczymy. I mam w nosie. Trudno. Jeśli chodzi o inne rośliny, to tutaj mam takie zwykłe, różne. Tutaj na przykład kupiłam sobie gipsówkę też z Dino. Natomiast tu z tyłu kupiłam grudnika. Grudnik jeszcze nie kwitnie. Grudnik chyba też jest z Dino. Natomiast z innych kwiatów to po prostu zrobiłam sobie taką mini dżunglę. Tutaj mam szeflerę. Szeflerę, strasznie ją lubię. Tu jest peperomia. Tutaj jest fikus Benjamina najdłużej u mnie. Pachira, strasznie spodobała mi się. I tutaj właśnie cieszy moje oko. Z nowości mam takie coś. Tutaj znalazłam, że to jest gepercja, geopertia, gepercja. W każdym razie jeszcze nie wiem, jak się tutaj będzie u mnie sprawowała, natomiast pachira, no trochę jest zakurzona, muszę ją wymyć, ale znaczy wsadzić do łaźni czy coś w tym rodzaju. I ta pachira tutaj sobie radzi bardzo ładnie. Bardzo się z niej cieszę, ma takie wielkie liście. Wiem, że w tych krajach amerykańskich, różnych państwach rośnie tropikalnych, chyba nawet jako drzewo, ale u mnie już urosła z takiego maluszka do całkiem pokaźnych tutaj rozmiarów. Natomiast to jest też nowość, kupiona też w Dino, to jest dracena, się chyba nazywa dracena wonna. Nie miałam nigdy draceny. I tu jeszcze mam peperomię.
Oprócz tego, że głos pana Jeremiego, oprócz tego, że ten tekst, no po prostu się tak cudownie plecie, że to można opowieść naprawdę genialna.
I co ja jeszcze mam? Co to jest? No właśnie, to się nazywa akuba japońska. Akuba.
Do tego dopisujące swój głos i właśnie swoją inteligencję Jan Dreyer, no to wszystko w takiej perspektywie.
Nie wiem, jak to się... Ale też u mnie już parę tygodni jest, także nie wiem, jak się będzie dalej sprawowała, ale zobaczymy. Tutaj mam już takie przystrojenie adwentowe.
Czy to jest coś w przeszłości, zostało częścią dalszą?
To jest też kalendarz adwentowy, ale nie słodyczowy, tylko herbatowy.
Się I to w dodatku ta część przeszłości jest tylko taką powiedziałbym tłem.
Natomiast z rzeczy adwentowych mam też tą oto Zwartnicę, czyli hepastrum. No tak naprawdę to mam dwie, bo jeden mam tu od 4 lat, ale on niestety nie kwitnie i po prostu zaczyna mi liście wypuszczać, zwariował kompletnie i wypuszcza mi w wakacje.
Czy miałeś przyjemność z panem Jeremim porozmawiać?
I te liście właśnie opadły. Natomiast to kupiłam teraz właśnie świeżo, a gdzieś nie pamiętam, gdzie to było. No w którymś z popularnych sklepów, chyba w Biedronce, tak, to był w Biedronce. I myślę, że będzie czerwony. Natomiast my to nazywamy amarylisem, a to jest zwartnica, czyli hipastrum. Mam nadzieję, że właśnie na święta zakwitnie. Troszkę tutaj musiałam podeprzeć. Światłem traktuję i tu przy tym fikusie Beniamina mam nadzieję, że się rozwinie. Także no zobaczymy. Bardzo się cieszę z tej szeflery. Strasznie chciałam mieć zawsze szeflerę. Już u mnie jest kilka miesięcy. Ale też chciałam tą pachirę mieć i tylko trzeba ją właśnie obmywać z kurzu, bo u nas bardzo się kurz po paru dniach już tutaj zbiera. I taką sobie zrobiłam na Adwent dżunglę. Zobaczymy, co tam z tego przeżyje. Najdłużej na razie wytrzymał fikus Beniamina. Jak to w domach, wiadomo, tutaj czasami są specyficzne warunki. Ale jakoś, no mówię, nie każda roślina tu przeżywa. Na przykład bardzo źle tutaj u mnie rosną oskrzydłokwiaty mi kilka padły, a najgorzej chyba orchidee. To w ogóle padały te wszystkie dostępne w sklepach. Także zobaczymy, co to dalej będzie i kończę jeszcze raz widokiem tej Calachoe, która oby zastąpiła mi godnie. Jest malutka, ale takie kolory świąteczne, czerwone. Może by mi tu zastąpiła właśnie tą gwiazdę betlejemską. Albo ten grudnik jeszcze zakwitnie. Zobaczymy. Także kończę widokiem tej Calachoe i życzę wszystkim spokojnego weekendu i popołudnia niedzielnego.